Dzień dobry, dzień dobry. Cześć, witajcie. Ja nazywam się oczywiście hincul i mam dla Was dzisiaj newsy. Nie wiem, co się stało Wargamingowi. Może chłopy tak odpoczęli, że teraz wzięli się w końcu za pracę. Tak z początku roku. Trochę dziwne. No ale cóż, słuchajcie, wczoraj odbył się oczywiście stream Wargamingu. Tak słuchałem jednym uchem, drugim mi wypadało, ale przyglądałem się, co ciekawego nam zaprezentowali. Powiem Wam szczerze, że sporo tego jest, naprawdę sporo tego jest. Jestem w szoku, że Wargaming informuje nas o nowym sezonie, że już niedługo się pojawi, znaczy niedługo, no zostało tam chyba dwadzieścia dni, o ile dobrze pamiętam, od czwartego lutego, tak, od czwartego lutego chyba się zaczyna nowy sezon, tak więc jeszcze mamy sporo czasu. Nigdy tak nie było, że Wargaming informował nas na temat nowego sezonu, a tutaj zobaczcie, taka nazwa będzie nowego sezonu, czyli żmije. Tak, żmije będą nas atakowały, a co za tym idzie, mamy oczywiście chiński Nowy Rok, mamy oczywiście nowe drzewka, tak, nowe drzewka, nie tylko jedno drzewko, ale cztery? Zaraz wam powiem, naprawdę tutaj sporo się dzieje, tak więc warto posłuchać, warto udostępnić materiał, jak wam się spodoba i oczywiście, jeżeli dla was to nie problem, ocencie materiał, dziękując mi w ten sposób. Tak więc zaczynając od nowości. Wczoraj podczas streamu pokazali nam tutaj, co takiego nas będzie czekało w dwóch miesiącach, a mianowicie jeszcze w styczniu i mianowicie w lutym. Tak. I co tutaj mamy? Od dwudziestego pierwszego stycznia wchodzi nam nowy event, od czwartego lutego wchodzi nam nowy sezon, w czwartego lutego również będziemy mieli nową linię i nową mechanikę, tak, na pojazdach chińskich, czyli rakietowe czołgi będą. Mamy również w przygotowaniu do kolejnych nowości kolejna nowa linia, czołgi japońskie, ale nie druga wojna, a zimna wojna. Mamy w przygotowaniu kolejna nowa linia, a są to czołgi amerykańskie, tym razem czołgi z drugiej wojny i klany zamienią nam się w zupełnie coś nowego. Dodatkowo Wargaming pracuje nad nowymi materiałami eksploatacyjnymi, jak i również nad perkami naszych dowódców. Czy pojawi się więcej perków dowódcy? Mamy na chwilę obecną dziewięć ich, tak? Jest dziewięć, o ile dobrze ko-, tak, chyba dziewięć tam było. Tak, dziewięć. Kiedyś mieliśmy załogantów z perkami aż dwadzieścia pięć chyba sztuk, o ile dobrze pamiętam. A teraz mamy dziewięć. Czy doda nam Wargaming więcej perków do załogi, a może zmienią, albo no nie wiem, dodadzą nowe perki, że będziemy mogli sobie wybrać coś nowego. W każdym razie Wargaming tutaj nad tym pracuje. Ale teraz przejdźmy bardziej do przyziemnych nowości. Tak więc zaczynając po kolei, już wkrótce. I tutaj mamy od czternastego stycznia, czyli już we wtorek, wchodzi zupełnie nowa linia czołgów z zimnej wojny. I wiecie co? Jakie są to pojazdy? Polskie, rumuńskie i czechosłowackie. Tak, polskie czołgi trafiają na zimną wojnę. Tak więc nowe drzewa technologiczne co sezon. Proszę bardzo, Wargaming nam obiecuje, że będziemy mieli nowe drzewka co sezon. W każdym sezonie nowe drzewka. Tak więc super, no tutaj trzeba ich naprawdę pochwalić. W każdym sezonie w tym roku pojawi się nowa linia Tech Tree. Rozpoczyna się czternastego stycznia wraz z wprowadzeniem nowego drzewa technologii, technologii Cold War Eastern Alliance, czyli wschodnia flanka. Nowa chińska linia drzew technologicznych z drugiej wojny światowej będzie następna w lutym, czyli w nowym sezonie żmijowym. Przeczytaj wszystko o dodatku Cold War. No i tutaj zobaczmy sobie właśnie tą nową linię. Tutaj słuchajcie, pojawią na, nam się takie pojazdy jak T siedemdziesiąt dwa M, później mamy Meridę, tylko nie wiem, M K nie ma, M-ki nie, chyba nie ma, bo tutaj zaczynamy od T R A pięćdziesiąt osiem, jeżeli chodzi o zimną wojnę. Ja tej linii w ogóle nie mam zrobionej. To są pojazdy, o ile dobrze pamiętam, rumuńskie. E, tutaj mamy T siedemdziesiąt dwa M, później mamy T pięćdziesiąt pięć A M, później jest T siedemdziesiąt dwa M dwa. Lecąc dalej, słuchajcie, mm, a może zobaczmy sobie w ten sposób. Mamy tak, druga era, jest to T siedemdziesiąt dwa M i T pięćdziesiąt pięć A M Merida, to jest druga era. Trzecia era mamy T siedemdziesiąt dwa M dwa Wilk, P T dziewięćdziesiąt jeden twardy, tak, ten, którego mamy, nie wiem czy jeszcze jest u nas w wojsku, ale na pewno był wysyłany do naszych sąsiadów, tak? Do naszych sąsiadów. <laughs> Później mamy pojazd kolejny T siedemdziesiąt dwa M dwa E Moderna i T R osiemdziesiąt pięć M jeden. Zobaczmy, jak to wygląda, jeżeli chodzi o parametry. Wśród wielu wariantów radzieckiego głównego czołgu bojowego T siedemdziesiąt dwa i T siedemdziesiąt dwa M był wersją eksportową zbudowaną ze stalowym pancerzem zamiast kompozytowego pancerza. Oprócz zakupu przez narody zarówno w ramach Układu Warszawskiego, jak i poza nim, T siedemdziesiąt dwa M został zbudowany na licencji przez Czechosłowację, Polskę i Jugosławię. Tutaj mamy T siedemdziesiąt dwa M, jest to czołg ciężki. Chcecie zobaczyć parametry? A to zobaczmy. Mnie najbardziej interesują parametry penetracji i uszkodzeń. Penetracja, tutaj pojazd mamy już wymaksowany. Penetracja nie jest za ciekawa, bo mamy czterysta osiem, czterysta dwadzieścia, gdzie pojazdy na przykład średnie mają pięćset pięć, tak? Taka, tutaj penetracja przydałaby się na przykład około czterysta osiemdziesiąt, a mamy tylko czterysta dwadzieścia, tak? Tak więc na pewno te pojazdy, no to takie typowo ruskie placki i one będą miały słabe opuszczanie działa. Tutaj mamy pojazd T pięćdziesiąt pięć A M, czyli Meridę. Jest to czołg polski, czołg średni, o dziwo, tak, czołg średni. I zobaczmy sobie, jak może wygląda w ten sposób. Bardzo fajnie jest model zrobiony, bardzo mi się podoba. T pięćdziesiąt pewnie co niektórzy w takich jeździli, nie? <laughs> No ja w wojsku nie byłem, tak więc nie jeździłem, ale już dziesięć lat jeżdżę wszystkimi, jakimi się da, nie tylko polskimi. Słuchajcie, co tutaj mamy, jeżeli, jeżeli chodzi o Meridę i penetracja, to mnie najbardziej interesuje. trzysta siedemdziesiąt sześć, czterysta pięć, też bardzo, bardzo kiepsko w porównaniu do konkurencji. Opuszczanie działa mamy niestety tylko pięć stopni Ech, średnią. To jest czołg oczywiście średni, druga era. Lecimy dalej. Mamy T siedemdziesiąt dwa M dwa Wilk. Tutaj mamy czołg ciężki i jest to również czołg polski. I zobaczmy sobie parametry tego pojazdu, jak one nam się tutaj prezentują. Tutaj już jest lepiej. Jeżeli chodzi o trzecią erę, no to tam wartości penetracji tak mniej więcej ponad siedemset, tak? Tutaj mamy sześćset osiemdziesiąt pięć, jeżeli chodzi o pociski te z większą penetracją. Uszkodzenia pięćset pięćdziesiąt.
Tak więc tak to sobie wygląda, bym powiedział, ale najbardziej chyba mnie interesuje właśnie P T dziewięćdziesiąt jeden twardy. Jeden z tych pojazdów z trzeciej ery, który idzie dalej, tak? I zobaczmy, no twardy bardzo fajnie wygląda. Tutaj już mamy pancerz kompozytowy. A przyna-, no tak, tutaj chyba mamy właśnie dodatki. Fajnie, naprawdę bardzo fajnie wygląda. Kto wie, może akurat tą linię zrobię tak, abyście wy widzieli, bo wiecie doskonale, że ja nie gram na tej zimnej wojnie. No jest wiele powodów, dlaczego nie gram, ale jak już weszły, wejdą w sumie, już we wtorek wejdą czołgi polskie, to kto wie, może skuszę się specjalnie dla was, żeby wam je zaprezentować. I penetracja. He, no i też nie mamy powyżej siedmiuset, mamy sześćset osiemdziesiąt pięć penetrację, uszkodzenia pięćset pięćdziesiąt, tak, pięćset pięćdziesiąt. Jeżeli chodzi o obrażenia na minutę, mamy cztery tysiące trzysta czterdzieści, no ale jest to, słuchajcie, trzecia era. Lecimy dalej, słuchajcie, le-, lecimy dalej. Szkoda, że ta pena jest taka, a nie inna. I tutaj mamy T siedemdziesiąt dwa M dwa Moderna i będzie to pojazd już ten ostatni i powinien być najlepszy. Jako część byłego kraju Czechosłowacji, Słowacja miała w swoim posiadaniu kilka jednostek T siedemdziesiąt dwa M, które zostały wyprodukowane na licencji T siedemdziesiąt dwa M dwa E. Był proponowanym ulepszeniem, zawierał kilka modyfikacji, w tym wybuchowy pancerz reaktywny, laserowy odbiornik ostrzegawczy i nowy system kontroli ognia Vega. Chociaż prototypy zostały zbudowane, armia słowacka nigdy nie przyjęła go do służby. Tutaj mamy, słuchajcie, w tym pojeździe zamontowane dwa małe działka. Tak, dwa małe działka, te, które już znamy na pojazdach, na przykład francuskim. Zresztą nie tylko, tych działek mamy sporo na czołgach lekkich i tutaj na tym czołgu mamy właśnie zamontowane dwa działka i to jest dobre rozwiązanie, dlatego że no tych lightów czasami jest sporo, no i tymi działkami możemy z nimi jakoś się bronić od nich, tak, bo one bardzo szybko strzelają, może nie zadają dużo, ale no robią robotę, tak. Zobaczmy, jak on wygląda, ten pojazd. No i tutaj zobaczcie, te są dwa działeczka, bardzo fajnie maszyna wygląda. Dobra, i teraz parametry. Parametry mnie interesują, jeżeli chodzi o ten pojazd. I co my tutaj mamy? Oczywiście penetracja. I tutaj zobaczcie, penetracja jest to ostatnia maszyna, jeżeli chodzi o trzecią erę i penetracja już jest znakomita, bo mamy tak sześćset sześć, siedemset trzydzieści osiem uszkodzenia na pocisku podstawowym pięćset pięćdziesiąt, a na tym pocisku premium z większą penetracją pięćset sześćdziesiąt pięć. Tak więc mamy większą alfę na Na tym pocisku z lepszą penetracją. No penetracja spoko, tak, to tutaj trzeba powiedzieć, że penetracja jest już bardzo dobra. Prędkość pocisku, słuchajcie, tysiąc siedemset i tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt metrów na sekundę, a uszkodzenia na minutę no nie powalają, bo cztery tysiące dwieście osiemdziesiąt pięć, jaki jest przeładunek? Czekajcie, siedem i można powiedzieć siedem i siedem, tak siedem i pół bym powiedział, ale słuchajcie, zejdziemy, podejrzewam, do około pięciu sekund. Alfa pięćset sześćdziesiąt pięć, ewentualnie pięćset pięćdziesiąt, to jest, nie, to jest nieźle. Tu jeszcze mamy też parametry tych działek podane. Jaka jest penetracja? osiemdziesiąt siedem i pięćdziesiąt pięć, uszkodzenia dziesięć i osiemnaście. No fajnie, fajnie, że te, ten pojazd będzie mógł się bronić, tak, od takich lightów, czy może jakieś łasice i tak dalej. Tu, i to jest czołg ciężki oczywiście. Tutaj mamy jeszcze jeden pojazd z trzeciej ery, tym razem to jest chyba rumuński pojazd. Tak, rumuński i to jest T R osiemdziesiąt pięć M jeden, ale jest to pojazd, słuchajcie, czołg średni i patrząc na parametry tego pojazdu, naprawdę słabo to wygląda. Bardzo słabo, jak to jest trzecia era i penetracja tylko sześćset, no to uszkodzenia czterysta czterdzieści, a ile on ładuje? cztery i pół sekundy. No to może przeładowywać w miarę szybko, możemy zejść naprawdę do bardzo dobrych wartości, ale z tą penetracją i z tymi uszkodzeniami nie wiem, czy ten pojazd będzie się jakoś mocno nadawał do grania, tym bardziej, że zobaczcie na prędkość pocisku tysiąc trzysta piętnaście i na hicie mamy tysiąc osiemdziesiąt pięć, dodatkowo właśnie są te hity. Słabo, naprawdę słabo to wygląda, jeżeli chodzi o ten pojazd, ale tutaj jeś-, jeśli chodzi o ten pojazd, jestem naprawdę jego bardzo ciekawy, jak on będzie wyglądał. T siedemdziesiąt dwa M dwa E Moderna. Bardzo fajnie tutaj te parametry wyglądają, opuszczanie działa minus sześć stopni, no ciekawa sprawa. Tak więc nowa linia już wchodzi we wtorek, w tym pojazdy polskie. Lecimy dalej. Nowe wydarzenie, plansza gry, czyli Game Board. Nasza nowa funkcja wydarzenia startuje dwudziestego pierwszego stycznia. To wydarzenie znajdziesz w zakładce wyzwania, gdzie możesz ukończyć nowe wyzwania, aby zdobyć znaczki, aby oczyścić miejsca na planszy do gry. Zbierz wszystkie znaczki w jednym rzędzie lub kolumnie, aby otrzymać nagrodę w pełni. Wyczyść planszę, aby zdobyć wielką nagrodę. Hmm, i teraz pytanie powstaje, czy oni to wymyślili, żeby zastąpić na przykład, nie wiem, długodystansowca, no bo tam były skrzynki, tak? Teraz tutaj cisza niby o skrzynkach, nic nie mamy podanego, jeżeli chodzi o skrzynki, ale no znając Wargaming, raczej Wargaming nie powinien porzucać pomysłu skrzynek, kart i tak dalej, no bo to są ich realne pieniądze, tak?
Ktoś może ma ochotę sobie kupić skrzynki i pobawić się w losowania i czy coś wypadnie, czy coś nie wypadnie. No to tutaj na razie nie mamy żadnej informacji na, na temat skrzynek, bo skrzynki zostały wycofane. I tutaj mamy nowy, zupełnie nowy event z takimi znaczkami. Musimy zbierać te znaczki, później dostajemy nagrodę, a ostatecznie jak już zbierzemy wszystkie te znaczki, całą tą tablicę wyczyścimy, tutaj mamy do osiągnięcia, do zdobycia pojazd premium. No to bym powiedział, coś takiego zamienili, jeżeli chodzi właśnie o pojazdy te, które zdobywaliśmy, tak? Na przykład w kontraktach, coś takiego, jak w kontrakcie mamy, tak? No to tutaj coś takiego nowego wydumali. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. W każdym razie trzeba zdobywać znaczki, a później wymieniać na nagrody i jeżeli tych znaczków dużo zbierzemy, to wtedy możemy zdobyć główną nagrodę. Tutaj niby jest kobra, ale nie wiem, czy to tylko aby tak pokazać, że pojazd jest premium, czy to będzie nagroda. Zobaczymy. Od dwudziestego pierwszego stycznia do trzeciego. Tak więc no takie właśnie wyzwanie, nowy event na pojazd premium. Teraz tak, nowy sezon, żmije, tak, wipery. czwartego lutego wchodzi nowy sezon. To kolejny sezon dla World of Tanks Modern, Modern Armor. Zawiera obchody księżycowego nowego roku, naszą jedenastą rocznicę. Słuchajcie, to już jedenaście lat. Nowe drzewo technologiczne i nową mechanikę gry rakietowej. Tak, chińskie pojazdy, te, które wejdą, czyli ta nowa linia, czołgi ciężkie chińskie będą miały zupełnie nową mechanikę, a chodzi tutaj o dopalacze, tak, dopalacze rakietowe, te, które są na wersji pecetowej, to mniej więcej już możemy wiedzieć, o co w tym chodzi, tak? Jeżeli popatrzymy na to, co koledzy z peceta mają. Bardzo fajnie, bardzo fajnie, że to wchodzi. I teraz zobaczmy jeszcze, co oni tutaj na-, napisali. Obchody rocznicy. Zaraz Wam pokażę te chińskie czołgi ciężkie, jak i również inne linie. Obchody rocznicy. W lutym wykorzystaj zniżki na M sto sześćdziesiąt trzy W A C lub M czterdzieści dwa Duster na każdy sezon zakończony w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Tutaj chodzi o to, właśnie o te pojazdy, które będziemy mogli sobie, znaczy no my, na przykład ci, co skończyli wszystkie sezony, tam ich chyba było sześć, dostaniemy te pojazdy za darmo, a ci, co na przykład zrobili cztery sezony, dwóch im zabrakło, no to te pojazdy będą mogli nabyć ze zniżkami, tak? Tutaj chodzi o te właśnie dwa pojazdy. Dodatkowo mamy na tegoroczną jedenastą rocznicę spodziewaj się rocznicowej wyprzedaży, specjalnego wyzwania rocznicowego i czołgu prezentowego dla wszystkich graczy. Tak więc będziemy mieli czołg prezent na jedenastą rocznicę. No mamy kilka nagród. Będziemy świętowali kolejną rocznicę, już jedenastą. Lecimy dalej. Księżycowe wydarzenie noworoczne. No i tutaj właśnie jest opisane mniej więcej, jak to będzie wyglądało, jeżeli chodzi o tą nową mechanikę na pojazdach chińskich, czołgach ciężkich. Nie wiem, czy jest sens czytania tego. Jeżeli ktoś z Was chce, wejdźcie na stronę, przeczytajcie. Ja nie będę tracił czasu, bo jest jeszcze kilka tutaj rzeczy do powiedzenia, a nie chcę też, żeby ten film był bardzo długi. Nowa linia zaczyna się od pojazdu Type pięćdziesiąt osiem, jest to no, T trzydzieści cztery, tak? T trzydzieści cztery w drzewku chińskim i od tego pojazdu będziemy zaczynali nową linię. I tutaj mamy w rozwoju, co tutaj jest? Słuchajcie, nowe japońskie czołgi zimnej wojny, nowy system klanu w grze, półki, tak. Teraz nie będziemy mieli klanów, tylko będziemy mieli półki. I to jest na razie w przygotowaniu, tak? Fajnie, bo chyba Wargaming w końcu się żachnął, że te klany, które mamy obecnie, one nic nie znaczą, tak? Ale tutaj, z tego co widzimy i możemy przeczytać, jeżeli ktoś będzie w klanie i będzie grał praktycznie non-stop, tak jak ja, czy inni, i ci gracze będą zdobywali nagrody, to później cały klan na tym będzie zyskiwał. Tak jak jest to na wersji pecetowej. Jeżeli jest klan, wtedy mamy większe bonusy grając w grach, tak, randomowych, mamy większe bonusy na przykład do zarabiania, do ekspienia i tak dalej, i tak dalej. W końcu, słuchajcie, w końcu miałoby to jakikolwiek sens, jeżeli chodzi o klany, tak? Miałoby to jakikolwiek sens, to jeszcze nie jest to, co powinno być, ale jeżeli jest klan i klan rozgrywa bardzo dużo bitew i on praktycznie nic nie ma, tak? Nic nie ma, a tutaj będziemy mieli, słuchajcie, bonusy, tak? I to jest bardzo fajne. No zobaczymy, jak to będzie działało, bo oni tutaj będą to powoli, powoli wprowadzać, tak więc no, zastanawiam mnie właśnie, jak to zoptymalizują. Zobaczymy, jak to będzie działało. Na razie jest taka nowość, nad którą oni pracują, tak więc bardzo fajnie. Co jeszcze mamy? Słuchajcie, no i w ramach eksploracji, czyli tutaj pracują nad nowościami. Mamy tak, badanie zmian w systemach materiałów eksploatacyjnych i urządzeń w celu zbadania możliwości poprawy funkcjonalności i strategii, czyli hmm, Kto wie, czy nie zrobią na przykład jakichś nowych materiałów eksploatacyjnych, ewentualnie właśnie wyposażenia. Zobaczymy. No, jeżeli chodzi o wyposażenie, no to na, na pececie mają jakieś różowe, jakieś fioletowe dosyłacze, na przykład optyki, no nie wiem, mają, można powiedzieć, takie zboostowane urząd-, znaczy wyposażenie, tak, mają zboostowane, a u nas tego nie ma, tak. Dodatkowo odkrywanie nowych umiejętności dowódcy i odnawianie obecnych umiejętności, aby zapewnić bardziej dynamiczną i wciągającą rozgrywkę. No też bardzo, bardzo ciekawe, czy dodadzą nam na przykład trzy perki więcej do naszego dowódcy, czy zmienią te obecne perki, czy no zobaczymy. Oni tutaj nad tym pracują. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Odkrywanie aktualizacji równowagi rozgrywki, ocena korekt w celu zrównoważenia między czołgami Tech trzy i Premium. No, no zobaczymy. Tutaj pewnie chodzi o nerfy i buffy do pojazdów, tak, te, które mamy obecnie w grze. Odkrywanie systemu, który pozwoliłby graczom na wymianę nieużywanych boosterów na boostery o wyższej wartości. W każdym razie nad tym tutaj pracują. Jeszcze widziałem gdzieś taki wpis, że pojawią się, a w sumie pojawi się pojazd i załoganci, ci, którzy lubią coś pizzę, tam gdzieś był taki wpis, nie, nie pamiętam gdzie to było, ale mi się wydaje, że tutaj chodzi o te Turtle Ninja, to co było na wersji pecetowej. Tak więc jest tego naprawdę sporo. Bardzo jestem w szoku, szczerze wam powiem, jeżeli chodzi o Wargaming i że powiedział nam o takich planach, no bo jest wyraźnie wszystko powiedziane, co, kiedy i tak dalej. Jeżeli chodzi o takie przyszłe miesiące, czyli jeszcze ten miesiąc i luty, no i już w tym momencie oni nam o tym mówią. Nigdy tego nie było. Mam nadzieję, że w końcu tam kasa im się chyba nie zgadza i zaczęli myśleć trochę inaczej, żeby nie olewać sobie tego tytułu aż tak bardzo, bo szkoda, bo szkoda, jedenaście lat naprawdę mało gier jest na rynku, gdzie no jest jednak ta baza graczy i można na nich liczyć non-stop, a jedenaście lat no to jest jednak trochę czasu, żeby utrzymał się tytuł przez te jedenaście lat, tym bardziej, że mamy wersję pecetową, mamy wersję na tablety, czyli Blitz. No i tutaj jest wersja konsolowa i fajnie właśnie, żeby ten tytuł nam jednak dalej rozwijali, bo coraz więcej się też pojawia nowych graczy. Też jest taka tendencja, że ci gracze starzy, niektórzy wracają i zaczynają z powrotem grać. No zobaczymy, zobaczymy jak to będzie wyglądało, ale jest tego naprawdę sporo. Teraz jeszcze chciałem powiedzieć wam kilka słów na temat tych pojazdów chińskich, tak? Jakie to będą pojazdy? Tak prawdopodobnie będzie też w naszym przypadku. Nazwy tych pojazdów B Z na przykład, tutaj ósmy tier mamy, ale jeszcze siódmy jest, tak? Jest siódmy. Mamy B Z pięćdziesiąt osiem, mamy B Z sto sześćdziesiąt sześć, tutaj mamy B Z sto siedemdziesiąt sześć, jest to czołg premium i prawdopodobnie on u nas wejdzie, ale nie wiemy, czy ten pojazd będzie miał takie parametry jak na wersji pecetowej, bo patrząc na wersję pecetową, no to każdy tam mówi, że to pojazd naprawdę jest przekokszony, tak? Wystarczy popatrzeć na jego parametry. Jest to czołg ciężki. Tutaj słuchajcie, obrażenia mamy sześćset pięćdziesiąt alfa albo osiemset, penetracja dwieście osiem, nieduża, albo dwieście dwadzieścia pięć. No ale słuchajcie, czołg ciężki ósmego tieru, który bije po osiemset. Hmm, chyba nawet nie ma takich niszczarek. Chyba nie, <laughs> chyba nie ma. Tak więc no tutaj jest czołg przegięty, tak? Jest przegięty i na P C to wiedzą. Mamy na przykład dziewiąty tier B Z sześćdziesiąt osiem. Tutaj jest jeszcze jakiś premium B Z, ale mnie interesuje B Z ten, czyli dziesiąty tier i zobaczmy, co on tutaj posiada. Słuchajcie, to jest dziesiątka drzewkowa, działo sto pięćdziesiąt dwa milimetry, kaliber działa i mamy obrażenia sześćset pięćdziesiąt, penetracja dwieście pięćdziesiąt osiem albo trzysta dziewiętnaście. To jest wersja pecetowa. U nas to może być zupełnie inaczej wyglądać, słuchajcie. Zupełnie inaczej to może wyglądać, dlatego że doskonale wiecie, że wchodzą pojazdy takie, jakie są na pececie do nas, a parametry mają na przykład zupełnie inne, tak jak na Gromie, tak? Na Gromie mamy zupełnie co innego i ja uważam, że nasz Grom jest o wiele, wiele mocniejszy, o wiele lepszy niż na wersji pecetowej. Albo na przykład, co tam jeszcze mamy takiego podobnego? No ma, mamy na przykład czołg Arnolda, u nas, u, u nich jest ósemką, u nas jest dziesiątką. No jest naprawdę sporo różnic, jeżeli chodzi o pojazdy, tak więc tutaj nie będziemy się skupiać na parametrach, tylko chciałem Wam tak mniej więcej pokazać. No i jeszcze mamy drugą linię, którą tutaj Wargaming nam komunikuje, że ona się pojawi. Gdzie to było? Jest to druga linia. O, a, to z pizzą to tu było. O właśnie, mamy tą pizzę i to tu było i gdzieś tam jest jeszcze tylko taki dopisek do tego. I słuchajcie, i tutaj mamy właśnie tą drugą linię na drugą wojnę. No i prawdopodobnie będą to pojazdy J O H. Tak, pojazdy J O H. Gdzie one się tutaj zaczynają? Tutaj mamy szóstka, Pawlak, tak, Pawlak tank. Tutaj mamy siódemkę M dwa Y chyba. No i tak dalej, i tak dalej. A na końcu mamy M V taka nazwa, i tu z tego co widzę na wersji P C-owej, ten pojazd ma dwa działa, dostępność dwóch dział jest, tak? Mamy tak, działo sto pięć milimetrów, które bije po trzysta sześćdziesiąt, ewentualnie mamy działo sto dwadzieścia milimetrów, które bije za czterysta czterdzieści. Penetracja może nie jest najlepsza, bo dwieście pięćdziesiąt dwa i trzysta to nie jest dobra wartość, jeżeli chodzi o dziesiąty tier czołg ciężki. Naprawdę mogłoby być zdecydowanie lepiej. I też nie spodziewajmy się, że taka wartość u nas będzie, bo może być zupełnie co innego. Tak więc słuchajcie, tyle. Naprawdę jest tego sporo. Sporo się dzieje. Naprawdę jestem w szoku, że Wargaming coś takiego odwalił, że powiedział nam tutaj dużo, dużo fajnych wiadomości. Mnie to cieszy, dlatego mogłem zrobić ten materiał dla Was. Czekam oczywiście na Wasze komentarze i co Wy na ten temat sądzicie. Dla mnie bomba, coś się będzie działo. A we wtorek wchodzą nowe polskie czołgi na zimną wojnę i prawdopodobnie zobaczymy, przyjrzymy się im zdecydowanie bliżej. Trzymajcie się, dzisiaj zapraszam na live'a. Do usłyszenia, hej.